Pierdolek 123.
Witajcie, widzowie. Dzisiaj ktoś zrobił dla mnie parkour i chciałbym wam pokazać, jak go pokonuję. Zapraszam do oglądania tego materiału. Cześć, pierdolek 123, zrobiłem dla ciebie parkour, jest prosty, ale jeśli sobie nie radzisz, to możesz sobie pomóc. Ja sobie nie radzę. On chyba nie wie, co to znaczy radzić sobie. Ja sobie radzę. Kurde. Nie trafiłem, widzowie, jeszcze raz spróbujemy. No, tak blisko było. Widzowie. Jeszcze raz. No, spróbuję jeszcze kilka razy i najwyżej klikniemy. No nie.
You suck. Oh no, no, you suck.
Widzowie, wygraliśmy w Minecraft Parkour zrobiony dla mnie. Jeżeli film wam się podobał, zostawcie proszę łapkę w górę i subskrypcję na tym kanale. I w ostatnim filmiku nie powiedziałem, ale ja jestem pierdolek 123 i dziękuję za oglądanie.